Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Disney Princess Bajkowa Podróż. Dzisiaj zajmiemy się pierwszym rozdziałem z Jasminem, więc już nie przedłużajmy, zaczynajmy tutaj. Tak jak widzicie, ubrałam się mm, pod kolor. No. To mamy Jasmina, jeszcze tam nic nie mówi, ale mamy łatwy. Czekaj, to był lewy shift. Tak? No tak.
Skarb jest mój! Odejdź! Wiem, że chcesz mi go ukraść. Jest mój, słyszysz? Mój!
Pierwszy go zobaczyłem. Jest mój!
O nie! Wygląda na to, że ludzie w tym świecie sobie nie ufają. To pewnie przez te skarby miraże. Twoja różdżka ma moc odkrycia prawdy. Jedno machnięcie różdżką zdemaskuje miraż i pokaże, jak jest naprawdę. To odbuduje wzajemne zaufanie ludzi. Sprawdź to na tym wozie ze złotem. Odkryj, co jest na wozie. Użyj czarów na wozie ze złotem.
Tu mamy niestety fioletową różdżkę, no ale fioletowego koloru nie mamy w zbiorze, a szkoda.
O, to nie jest prawdziwe złoto. To, to tylko kupa ziemi. O, tak mi wstyd, przyjacielu. Nie mogłem uwierzyć, że zaślepił mnie skarb i zapomniałem o naszej przyjaźni.
Ja też, przyjacielu. Dziękujemy, że pokazałaś nam prawdę.
Świetnie ci poszło. A teraz chodź ze mną do pałacu. Spotkaj się z księżniczką Jasminą. Idź do pałacu, by spotkać się z księżniczką Jasminą.
No, dobra, zaraz pójdziemy. Tylko tutaj odblokujemy może niektóre rzeczy. Pójdziemy tutaj. Tu tak właśnie jest bardzo dużo um, skakania, można powiedzieć.
W tym właśnie rozdziale. Sobie tutaj zeskoczę. A, to też nie mogłam tu skoczyć. Dobra, never mind. Please. No. Ciężko mi się no, znowu prowadzi. Proszę bardzo. Nie ma.
O rany! Dziękuję za odkrycie prawdy. O, nie powinnam była oszukiwać przyjaciół.
Już nigdy nie będę nieuczciwy. Obiecuję.
O rany!
O, dobra.
Dziękuję za odkrycie prawdy.
Nie chcę kolejnej.
O, nie powinnam była oszukiwać przyjaciół.
Mam paznokcie i trochę mi... Ciężko mi się znowu prowadzi. O. Tutaj wejdziemy, tu sobie otworzymy. No i mamy kolejne. Powiem szczerze, że szkoda, że nie ma fioletowych y, kolorów. Tu możemy sobie takie porozwalać, no ale dobra. E, tu mamy kolejny. No stań, stań.
Już nigdy nie będę nieuczciwy.
Dobra. I to może spowodować, że wielbłąd się położy. Dobra, idziemy do zamku.
Przepraszam, czy ty jesteś księżniczką Jasminą?
O, nie słyszałam, jak wchodzisz, a, ale tak, jestem księżniczką Jasminą. Tak się cieszę, że nie jesteś mirażem. Tonie w nim cały Agrabah. Ludzie przestali sobie ufać. Kłamią i walczą o nieistniejące złoto i skarby. Tak się martwię. Nie wiem, co robić.
Może ja pomogę.
Potrafisz?
Nie jestem pewna, ale zrobię co w mojej mocy, żeby mieszkańcy Agrabah byli uczciwi i wiarygodni.
O, dziękuję. Wiem, że mój przyjaciel Abu mógłby ci towarzyszyć, ale obawiam się, że najpierw będziesz musiała go znaleźć. Pewnie jest na targu. Jestem pewna, że coś kombinuje.
Nie martw się, znajdę Abu.
No dobra, zaraz pójdziemy znaleźć Abu. Ale tylko tutaj... Hmm. No, urośnij. Dziękuję. Spowodujemy, że wszystkie kwiatki tutaj urosną. E, mamy Jasminę gdzieś tutaj, możemy sobie porozmawiać z nią.
Jestem pewna, że Abu psoci na targu.
No, mamy tutaj zamknięty teren, jak widzicie. No ale trudno. Tu mamy chyba... Ten mamy tego... Nie jak on się nazywa, od y, tego złego czar- czarnoksiężnika? W, właśnie w filmie, nie pamiętam jak się nazywa. Szczerze. No ale dobra, to tam mało ważne jest. To możemy sobie znowu otworzyć. Tutaj dzwonki działają, piękna tekstura po prostu <laughs> tych drzewek. No a czemu to się nie otworzyło? No. Możemy iść.
Abu nam ucieka, więc musimy go dogonić. Znając jego, to on coś kombinuje. A on dalej nam ucieka. Tutaj coś mamy? Nie. To mamy na górze. Jeszcze potworków nie mamy, co mnie cieszy. Tutaj się niech pootwiera. Czy ja mogę tu skoczyć? Nie. Mam... O Boże, zablokowaną tą opcję. E, tutaj jeszcze jest to złoto. To będziemy sobie otwierać po kolei wszystko.
Ej, wracaj z tym, ty złodzieju! Złodziej! Złodziej!
Oto i Abu. Musisz go złapać i przekonać, żeby oddał nieprawdziwe klejnoty. Abu jest bardzo szybki. Możliwe, że będziesz musiała go znaleźć kilka razy, zanim w końcu go złapiesz. Wiem, że uwielbia owoce, szczególnie arbuzy i jabłka, więc odwiedź najpierw stragany z owocami. Ze wszystkich sił postaram się pomóc. Powodzenia! Zabawa w chowanego. Znajdź Abu na targu.
Wiadomo, że coś ukradł. Od razu. Taka fajna zabawa w chowanego. Tutaj odblokujemy, tutaj również. Coś tutaj mamy. Okej, tam jest Abu. Abu, oddawaj te fałszywe klejnoty. Nie, no bo po co? <laughs> Po co oddać? Tam nie idziemy. Tam ogólnie mamy zablokowane jeszcze. Yy, musimy po prostu łazić w tej we w te. O, właśnie. Aż go znajdziemy i nam pasek po prostu pełni się cały. I to będzie ostatni już raz. Jak go będziemy musieli złapać, on tu będzie. Tak.
Mam cię, Abu. Proszę, oddaj mi klejnoty. Abu, musisz nauczyć się uczciwości. Jak mam ci ufać, jeśli nie chcesz mi oddać klejnotów? Zobacz, one nawet nie są prawdziwe. Chodźmy się spotkać z księżniczką Jasminą.
E, skończyło mi się nagrywanie <laughs> um, tej części, więc końcówka będzie taka jakby obcięta. Niestety. No Bandicam niestety tak działa, no mam na dziesięć minut i nie zauważyłam. Zwykle zapomniałam, bo nie jestem tylko przyzwyczajona, że mam tylko na... O bo... O nie, o, czekaj, czekaj, wait, wait! Nie, nie może tak być, won ode mnie. Zapomniałam, że oni już tutaj mnie atakują.
Wróciłaś! O! Znalazłaś Abu! Ale Abu jest już ze mną.
O nie! Który z nich to prawdziwy Abu?
Jestem zdezorientowana.
Założę się, że odkryjemy prawdę.
Mój Abu to była gęś. <laughs> To znaczy, że twój Abu jest prawdziwy. Abu, cieszę się, że wróciłeś i mam nadzieję, że przez jakiś czas będziesz omijał kłopoty. Dziękuję, że go znalazłaś.
Nie ma za co, księżniczko, ale gęś to nie jedyny miraż. Są w całym Agrabah i powodują, że ludzie przestali sobie ufać.
Wiem, to okropne. Dlatego tak się cieszę, że nam pomagasz.
Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczkę w górę, będzie mi bardzo, bardzo miło. Możecie również zostawić subskrypcję razem z dzwoneczkiem, by dostawać powiadomienia. No i co, czekajcie na kolejny rozdział z Jasminem. Cześć!